W dniach dwudziestego trzeciego do dwudziestego piątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku na kampusie Politechniki Krakowskiej odbyła się pierwsza edycja infraDAYS Expo and Multi-Conference, która zgromadziła ponad sześciuset uczestników. W sesji otwarcia, którą rozpoczęli profesor Marek Salamak i Mariusz Karpiński-Rzepa, uczestników przywitali goście honorowi na czele z profesorem Andrzejem Szaratą, rektorem Politechniki Krakowskiej. Przez trzy dni odbyło się dziesięć sesji i trzy panele. osiemdziesięciu ekspertów przygotowało blisko siedemdziesiąt prelekcji. Pierwsza sesja plenarna poświęcona była tematyce drogowej, do której wprowadzenie przygotował profesor Janusz Bohatkiewicz, dyrektor Instytutu Badawczego Dróg i Mostów. Było to wizjonerskie spojrzenie na infrastrukturę drogową przyszłości. Tematykę sesji kolejowej rozpoczął profesor Piotr Kozioł z Politechniki Krakowskiej, omawiając technologie wzmacniające odporność elastycznych systemów transportowych. Podsumowaniem obu sesji był panel dyskusyjny z ekspertami drogowo-kolejowymi. Wieczorem organizatorzy przywitali wszystkich gości na kolacji w pobliżu krakowskiego rynku. Drugi dzień rozpoczął się od podwójnej sesji mostowej. Referat problemowy wygłosił profesor Tomasz Siwowski z Politechniki Rzeszowskiej. Wskazał on na obszary mostownictwa, które mogą być zaliczone do gospodarki o obiegu zamkniętym. Przez wszystkie trzy dni konferencji uczestnicy mogli odwiedzać strefę Expo, gdzie rozmieszczono ponad czterdzieści stoisk z ofertą partnerów prezentujących produkty i technologie przeznaczone dla szeroko rozumianej branży budownictwa infrastrukturalnego. Na placu obok namiotu strefy premium umieszczone były dodatkowe, większe instalacje partnerów oraz ekspozycja samochodów rajdowych. Po przerwie na lunch rozpoczęła się sesja tunelowa, którą zainicjował profesor Marek Cała z Akademii Górniczo-Hutniczej. Omówił on aktualny stan realizacji projektów tunelowych w Polsce. Duże zainteresowanie środowiska drogowego sprawiło, że konieczne było zorganizowanie dodatkowej sesji drogowej. Bezpośrednio po niej miał miejsce panel dyskusyjny w tematyce mostowo-tunelowej.
Trzeci dzień przeznaczony był na branżę hydro- i geotechniczną. Referaty wprowadzające wygłosili profesor Jan Winter z Politechniki Warszawskiej oraz profesor Kazimierz Gwizdała z Politechniki Gdańskiej. W pierwszym wystąpieniu była to syntetycznie zebrana wiedza na temat budowli i urządzeń inżynierii wodnej, a w drugim aktualne problemy geotechniczne w inżynierii lądowej i morskiej. Obie sesje podsumowane zostały panelem dyskusyjnym, w którym dominowały problemy hydro- i geotechniczne. W trakcie konferencji studenci rywalizowali w tradycyjnym konkursie Footbridge, który polegał na budowie mostów z makaronu spaghetti. Gala dinner odbyła się w hali Forum i rozpoczęła się od podziękowań dla partnerów infraDAYS, których było ponad sześćdziesięciu. Najbardziej uroczystą częścią spotkania było wręczenie statuetek laureatom konkursu InfraLeader na najciekawsze projekty infrastrukturalne.